W październiku, kiedy temperatura wody spada, liny schodzą na głębszą wodę i stają się bardziej ostrożne. Aby ich sięgnąć, często potrzebujemy wędki z kołowrotkiem i bardzo delikatnym i czułym zestawem. Naturalne zachowanie przynęty to podstawa na lina w chłodnej wodzie, dlatego obciążenie musi być możliwie jak najmniejsze, by nie wyczuła go ryba. Najlepsze do tego celu są dociążone waglery. Cralusso Control Match ma większość obciążenia wbudowaną, więc na żyłce wystarczy jedna mała śrucina. Lin nie czuje oporu, a branie jest doskonale widoczne. Krętlik jest obowiązkowym elementem zestawu do odległościówki. Bez niego żyłka przyponu będzie się skręcać w warkocz. Przypon nie za długi, dwadzieścia centymetrów to optimum. Grubość żyłki przyponu zależy od tego, czy łowimy na otwartej wodzie, czy przy zielsku. zero przecinek dziesięć milimetra w zupełności wystarczy na jednokilogramowego lina, jednak łowiąc w zielsku minimum to zero przecinek czternaście. Wielkość haczyka zależy od przynęty. Im jest ona większa, tym większy musi być haczyk. Żeby uzbroić kawałek dendrobeny, która jest najlepszą przynętą na tą porę roku, wystarczy rozmiar czternaście. Bardzo ważne jest wyważenie spławika. Nad powierzchnię wody powinno go wystawać jak najmniej. Na tyle dużo, żeby go widzieć.